Z Ewangelii według świętego Jana. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. W życiu wszystko kosztuje, wszystko ma swoją cenę. Wreszcie są rzeczy, które kosztują każdą cenę, ostateczną cenę, cenę wszystkich cen, szczyt wszystkich cen, cenę życia. I dla Jezusa tą cenę, cenę życia ma dosłownie każda owca, dosłownie każdy człowiek. Jezus nie waha się zapłaci, zapłacić najwyższej ceny za to, co w naszych oczach wydaje się mieć cenę zupełnie średnią, przeciętną, statystyczną. Oto miliony i miliardy ludzi i Jezus postanawia, każdy z nich osobno jest wart ceny najwyższej mojego życia. Do zobaczenia jutro.